Oj. No i zobaczmy, co się uda wyciągnąć. Wodnik. No i zostanie jeszcze jedna. Wodnik. Zobaczmy, poszukajmy przewodnika dla wodnika na zaćmienie słońca. Nów w baranie. Przygoda. Przygoda. Czyli tak jak u lwów chyba było, tak? Czyli wyjście w nowe, posłuchajcie sobie też o tej energii. Wodniki w ogóle bardzo lubią to, co po prostu nowe. Idą <laughs> w ciemno, są odważne, dlatego że ich perspektywa i oczekiwania, tak, bardzo często w pewien bardzo oczywisty sposób wiążą się z ich tak jakby światem, tak, z którego po prostu gdzieś z przyszłością, z której oni tak jakby tutaj tak zwanie przybywają. Często przez to gorzko się tak zwanie rozczarowują, bo się okazuje, że nie tutaj świat, ale też to jest to coś, tak zwanie zawsze mówię, że my dopiero wchodzimy w tą erę wodnika i my musimy się jej nauczyć. Ona wcale nie jest taka po prostu prosta. Przyjrzyjmy się, pytajmy się, jak żyją, w jaki sposób funkcjonują tak zwanie wodniki w różnych dziedzinach życia, funkcjonując w różnych zawodach, tak? Ale tutaj właśnie na ziemi. No dobrze, zobaczmy, dokąd zmierzają, tak jakby co, w jakim kierunku ich prowadzi. Nie dokąd zmierzacie, tylko gdzie was prowadzi to zaćmienie. To troszeczkę inne pytanie. O proszę bardzo, równowaga odwrócona. Co wam będzie pomagało? Królowa buław. Co będzie przeszkadzało? As monetowy. Co będzie chciało was zwieść na tej drodze, na co uważać? Trójeczka mieczy. Dlaczego tego będziecie doświadczać? Król monetowy. Dylemat, tak? Zobaczcie, jaki król monetowy bardzo specyficzny tutaj jest, tak? Król monetowy to jest taka energia. Tutaj bym na tego króla tutaj też zwróciła uwagę, że musimy, że on po prostu zna wszystkie plusy i minusy też, tak? Król monetowy, jeżeli coś działa, czy na każdym etapie swoich działań, on chce się skonfrontować z wszystkimi plusami i minusami, tak? I to jest właśnie ten wzór funkcjonowania, którego ludzie nie lubią. Ludzie chcą widzieć same fajne rzeczy, same miłe, o trudnościach nie chcą słyszeć. Pani tylko dobre rzeczy, albo pani to tylko straszy, tak? Natomiast król monetowy odwrócony, to żaden biznesmen tak nie funkcjonuje. On chce wiedzieć właśnie, to mów, co może najgorszego się wydarzyć też, tak? Co może to sprowokować, co może mnie w jakiś tam sposób wpuścić życiowo w przysłowiowe maliny, tak? O. I to jest właśnie, a może jak ja tam wejdę, to z tego biznes dam radę zrobić też, tak? Czy skorzystać jakby z tej kwestii, czy czegoś się nauczyć też, tak? O, czy się przygotować po prostu tak zwanie na to, tak? Ludzie w ogóle tak nie funkcjonują, a to jest właśnie klucz do funkcjonowania, klucz do sukcesu życiowego, do powodzenia we wszelkiego rodzaju tak zwanie sprawach.
Dla wodników na ten czas jest pełne integrowanie się czegoś, świadomość tego, w jakiej sytuacji się jest i z kim. Jest też tak jakby opcja pewnego połączenia i poczucia pewnej przynależności też, tak? I gotowości do działania, co będzie pomagało przy spojrzeniu na realne sprawy po prostu tak zwanie życiowe. Królowa Buław, tak jak zawsze się o niej tak zwanie mówi, to jest tak jakby osoba, która zawsze mówi, to jest jak taka kuchnia za wojskiem podążająca. To jest jak ktoś, kto jest politykiem też, tak, działa zakulisowo, ktoś, kto wie więcej, ktoś, kto przekazuje informacje, przygotowuje się też tak na pewne działania. W niej tkwi ogromna siła, determinacja, bycie potrzebnym, ale też samoświadomość, ogromna samoświadomość tego, jak się wpływa poprzez swoje działania, decyzje na ogół, na kolektyw. Tak? W jaki sposób się społecznie, w jaki sposób pociąga się też za sznurki, ponieważ królowa buław bardzo często ma możliwość pociągania za sznurki. I to jest znowu ta energia i ten archetyp, który często mówi, tak zwanie, jaką mamy motywację w pociąganiu za sznurki, tak? I mieć tą świadomość, w jaki sposób pociągacie za sznurki swoje i innym, w jaki sposób, kochane wodniki, to jak działacie, jak funkcjonujecie, też tak, w jaki sposób wasza mądrość, która często jest pociąganiem też za niektóre sznurki, narusza lub nie narusza woli tak zwanie innych, albo jest w stanie ukierunkować wydarzenia na danym etapie ich widzenia. I tutaj generalnie karty pokazują, będzie przeszkadzało as monet, czyli tego, że o już jak pójdzie, bo zawsze tak szło, że ułoży się tak i tak. I tutaj założy się, tak jakby, że tutaj też wyciągając też tak jakby następną kartę, a no właśnie, cesarz odwrócony, że pewne sprawy mogą być inaczej, że są precedensami też, tak? I zawsze szło tak i tak, a tutaj może iść zupełnie inaczej, o czym w głowie wam się nie mieści, bo na przykład nie do końca funkcjonujecie, więc trzeba być ostrożnym z pewnymi po prostu tak zwanymi ruchami. Dobrze się przyjść i to, co na początku, czyli jakby przetrzymajcie i przeciągnijcie moment podjęcia decyzji, ale to już pójdzie dobrym torem, tak? Nie, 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 trzeba poczekać, teraz popatrzeć, poobserwować, tak? Zmienne wszystkie. As monet nie zakłada pewnych zmian, on zakłada pewne już uporządkowanie też. A to tak będzie, krok po kroczku, tak będzie, tak będzie, aż w końcu on się dotoczy do jakiegoś po prostu tak zwanie celu i ten, do jakiegoś po prostu tak zwanie momentu, a tu jest tak jakby tylko wejście w tą klatkę tego chomika, który kręci się po prostu tak zwanie w kółko też, tak? O. Czasami uda mu się zejść, tak gdzieś się toczy i różnie to, no dobrze, to jest tutaj akurat może w tym wypadku relatywnie nie do końca dobry przykład, tak? O. Ale tutaj mówię, żeby nie kręcić się też tak jakby w kółko, zawsze w tej opcji pozytywnej, dlatego że tutaj trzeba sprawdzić, gdzie, jak się zmienił teren też, tak? Na którym, czy przestrzeń, w której po prostu tak zwanie działacie, ponieważ możecie tak zwanie, jeżeli spojrzycie, tak jakby zadziałać w pewnym schemacie, pewnych oczekiwań, tej pewności, że będzie fajnie, że będzie tak i tak, no bo wszystko z tego wynika, a to pokazuje nie. Zobacz, że jest inaczej, ty dasz radę w tym zadziałać, umiesz, może to na tylko koncertowo coś nie do końca pójść tak, jeśli założysz, że tak ma być na pewno i zobaczysz tak jakby te zmiany, że nie, teraz trzeba inaczej, tak? Czyli skorzystać z własnego potencjału, tak? O.
Nie pozostawiać spraw samych sobie też, tak, tylko tak jakby do końca przyglądać się, jak one się toczą do pewnego momentu też, tak? O. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości, jeśli chodzi o wodniki. Mag odwrócony, tak? Czyli pewnego rodzaju możliwość tak zwanie działania i tego, że za każdym razem, kiedy tak się zadzieje, co się dzieje, możecie oczekiwać takich samych rezultatów, tak? O, tutaj już się zmienia, dlatego że zmieniają się warunki, a wy jesteście ułożone, tak zwanie połączone, zintegrowane z czymś. Znowu kłania się temat kolektywnych energii, czy kolektywu w takiej opcji, jak ja to mówię, każdy daje co ma, a potem dzieli się po prostu jakby porówno, tak? Tak wszyscy myślą, tak? Ale nie zawsze tak jakby jest, nie wszystkie czynniki tak zawsze o tym po prostu tak zwanie wskazują. Zobaczmy jeszcze, o co warto zawalczyć, tak jakby teraz dla wodników. Dziesiątka monet odwrócona, tak? O. Czyli pewien po prostu tak zwany udział, pewna opcja możliwości i źródeł, tak jakby ich po prostu jakby pozyskiwania z innego miejsca, tak? O. Możliwości zawodowe, możliwości ostrożnie wprowadzać zmiany, tak? O. I generalnie warto zobaczyć, bo tu idzie coś dobrego, tak? Jeśli w jakiś tam sposób połączycie się i tak jak poprzednie czytanie, które robiłam, już nie pamiętam dla jakiego znaku, choć to było przed chwilą, i mówi o tym, że jesteście indywidualnością, aha, to były wagi chyba, że jesteście indywidualnością, wy możecie inaczej, to tutaj mówi, może i wy jesteście indywidualnością, ale w tym wypadku musicie iść kolektywnie z innymi, nie szukać sobie żadnych dróżek, a żadnych furtek, mimo że możecie, <laughs> tak? Tylko podążać, bo tylko z energią tak zwanie kolektywną, tak? Jesteście w stanie tak jakby uzyskać pewien status funkcjonowania, tak? W grupie, punkt, z którego wychodzicie. Szósteczka kielichów, tak jakby z tym. Tutaj jest tak zwanie ta opcja, że trzeba pozostać tak zwanie przystałym też, tak? Czerpać, to tak jakby pogodzić się z przeszłością, pogodzić się z tym, co wcześniej się wydarzało, tak? Nie oddzielać się, nie wycofywać. Znowu tak jakby ta integracja, jeśli chodzi o tematy właśnie kolektywne, rodowe też, tak? Te trudne po prostu bardzo rzeczy, te trudne sprawy mówią o tym, że czasami trzeba zawrócić, czasami trzeba zatrzymać się tak jakby w miejscu. Bardzo często takie rzeczy widać też tak jakby na dzieciach, że idzie się tak zwanie do przodu, przepracuje, bo się może, ale czasami trzeba się z kimś zintegrować, połączyć, nałożyć sobie też pewnego rodzaju takie ograniczenie, czyli tworzyć inną jakość, tak jakby z tym, wymieszanym. Zobaczcie, on tu wraca tak z tego kielicha, tak? Tak zwanie. Czyli ona wlewa, mówiłam oby nie, tak? W którymś czytaniu, chyba poprzednio, a tutaj mówi tak zwanie wracasz też, tak? I dzięki Bogu, że masz może taką możliwość, bo możesz wesprzeć, włączyć tak jakby wszystko to, co dotyczy twoich też potomków, też tak kłania się dziesiąty ośrodek energetyczny, tak? Czyli to, co zostawiamy po sobie też, tak? O, żeby nie funkcjonować w taki sposób, że po mnie choćby potop, a wielu ludzi, to nie tylko do Was, tylko większość znaków, ludzi ułożonych w znaki też tak przeżywa też, tak? I nie wszyscy też w obrębie danego znaku, bo to jest taka indywidualność w energii po prostu jakby kolektywnej, tak? O. A bardzo często jest też tak, że pewne rzeczy nieprzepracowane, my i tak musimy się z tym konfrontować, tylko na poziomie tak zwanie troszkę innej perspektywy. O. Zobaczmy podpowiedź od duszy. Patrzę, czy już się nagrywa, bo mi skorpiony wyłączyło, ale widać tak miało być. Król buławowy odwrócony, czyli znowu, popatrzmy, para do królowej buławowej, tam gdzie są pary pewnego rodzaju ze sobą funkcjonujące, to jest bardzo silna energia, bardzo mocna energia, tak? Król buławowy mówi, wytwarza nowe możliwości też, tak? Kiedy tak zwanie ułożycie się, czyli pewna energia wspólna, kolektywna, zmieszanie się z kimś, tak? Ale w taki sposób pozostania bez wpływu na tą osobę, ponieważ przy równowadze bardzo często dzieje się tak, że ktoś jest z kimś na zasadzie ja jestem ten mądrzejszy, jestem ten silniejszy, ja za ciebie podejmę, ja za ciebie zrobię i takim dobrodziejstwem to jest, tak? O. A tu jest tak zwanie inna opcja, poczucie się jak jeden z wielu też, tak? Jak ktoś taki podrzędnie działający, taki normalny, zwykły, szary, tak? Szara eminencja też, tak? Szary, dostosowaniem się też tak jakby pewnym, jeśli chodzi o energię kolektywne, tak? Wtedy otworzą się tak zwane nowe możliwości, nowe po prostu jakby pomysły, które funkcjonować będą tak jakby w tym, tak jakby nowym świecie, tak? O. Wyjście w przygodę to jest wyznaczenie tutaj nowego jakby takiego szlaku, nowej tak zwanej opcji, zmagania się też, tak, albo umiejętności zadziałania i funkcjonowania w tym, od czego nie da się uwolnić też, tak. Być może w rodzie są rzeczy, są sprawy, z których też tak jakby ciężko się uwolnić, też tak wyjść. To pozostanie na takim etapie tak zwanie jak jest, ale trzeba w nowy sposób nauczyć się to obłaskawiać, w nowy sposób się z tym funkcjonować, znaleźć też korzyści, tak, które będzie można przekazać innym, tak, tym słabszym, którzy są przy Was. Natomiast jest jeszcze taka opcja i możliwość, że niektórym, kiedy byliście z kimś złączeni, nie daliście rady się z czegoś uwolnić, wyjść, że tu będzie taka możliwość, tak zwanie w końcu pewnego odłączenia się. Przy tym rozkładzie można tak powiedzieć, ale powiem Wam, że to byłby wielki cud i bardzo rzadko się to zdarza, bardzo rzadko się zdarza, tak? Bo to z reguły trzeba być samym, nie mieć dzieci, nie mieć wnuków, tak? To pewne rzeczy, tak zwanie, czy być na I nie dotyczy to też tak jakby pewne rzeczy, że są bardzo młodzi ludzie, którzy jeszcze nie weszli też tak w opcję dzieci, wnuków, tak, i tyle. To tutaj się nie da od tego, bo to jest dopiero się jest na przekór. Można zmienić, przygotować się też tak do pewnego uczestnictwa w energii tak zwanie kolektywnej doświadczenia, więc pomaga bycie, uczestniczenie, funkcjonowanie w rodzie, w rodzinie, tak, o. No i zobaczmy, jaka nauka z tego wychodzi dla wodników teraz. Dwójeczka buław. Zobaczyć, w jaki sposób podejmujecie decyzje, czy w jaki sposób wasze decyzje wpływają też tak jakby na innych, tak? O. Ten mechanizm, w jaki sposób wy podejmujecie tak zwane decyzje, na podstawie czego, co wami po prostu kieruje, tak? O. Z czym też tak jakby walczycie też, tak? Na poziomie podejmowania decyzji, kiedy sprawa dotyczy tylko was, ale wtedy też, kiedy dotyczy tak zwanie innych. O. Eremita odwrócony. No dobrze. Piękna energia, tak? I pamiętajcie, przy trójce mieczy, jeśli się wytnie samych siebie też, tak? Czy się wycofa za daleko, za bardzo, można stracić pewnego rodzaju połączenie, którego przy trójce mieczy odwróconej już nigdy nie można tak zwanie nie nawiązać. Jeśli chodzi po prostu tak zwanie o relacje, też jeżeli przekroczy się pewne granice, tak? Pewnego ruchu, wycofania czy pójścia do przodu, tak? Oddzielenie się, można już nigdy po prostu tak zwanie nie wrócić. Wtedy nie ma się kontaktu, czy jakieś po prostu jakby nie można już naprawić pewnych rzeczy. Choćby się chciało wejść w ten świat i coś zrobić, za kogoś coś wziąć, tak? Czy zrobić, po prostu tak zwanie się już nie do końca da. Mhm. Mam nadzieję, że chociaż cokolwiek z tego okaże się dla Was pożyteczne. Także ruszajcie, bo to jest, mówię, dziesiątka monet odwrócona z piękną energią, jest pełna pula znowu, z której można skorzystać wtedy, kiedy jest się z kimś, z czymś całością, związanym nierozerwalnie, tak? O. Mhm. I indywidualizm poszedł, <laughs> słuchajcie. No ale cóż ja zrobię?